Cześć, z tej strony Hubsters dwa tysiące. Dzisiaj dla Was zestaw serii LEGO Star Wars Bitwa o Tako... Bitwa o Takodana. Zestaw pochodzi z roku dwa tysiące szesnastego. Cena katalogowa wynosiła wtedy dwieście osiemdziesiąt złotych. Mi się go udało zdobyć za sto trzydzieści pięć. Weźmy tutaj minifigurki na bok. No, niby niewielki zestaw, ale jednak trochę tych minifigurek w środku jest. O, tutaj mamy cały nasz model. Po boku mamy takie słupki, jakieś ozdobne, które są na jednym takim klocku podczepione. Jeszcze mamy tutaj taką funkcję zabawową. Może się uda ją odtworzyć, tutaj odczepię. O. No, udało się. Tutaj trochę więcej tych powinno być. Ale to jest wtedy, kiedy atakują właśnie tą planetę. Tutaj jest jakaś materiałowa flaga z podobnego materiału, jakie są peleryny. No i tutaj mamy kilka funkcji zabawowych. Na przykład możemy sobie chwycić. No i otwieramy sobie to przejście. No i też tutaj jest druga funkcja zabawowa, tutaj pokażę. Sama się przed chwilą przy-, przypomniała o sobie. Możemy przewrócić drzewo. No i tutaj zaraz Wam pokażę dźwignię, którą możemy to zrobić. Również możemy wysadzić ściany. Tylko jedna tutaj o, się przyczepiła za mocno. No i fajnie sobie odtworzyć możemy właśnie ten atak. No i od tyłu zestaw wygląda w taki oto sposób. Tutaj jest właśnie ta funkcja otwierania tych drzwi. Wystarczy pociągnąć za te tutaj dwie wajchy. W taki sposób przewracamy te drzewo. A tutaj tak niszczymy ten mur. O, teraz lepiej jakoś się udało. No i też tutaj mamy funkcję.
Wypchnięcia skrzyni, w której jest miecz świetlny. No i jeśli mi się uda ten moment znaleźć, to wam tutaj gdzieś go wkleję. Mieliśmy coś takiego, że Rey szukała tego miecza, że coś czuła, no i później ona go jej dała, ale nie przyjęła, to dała Finnowi. No i tak wygląda cała konstrukcja w tym zestawie. W zestawie znajdziemy pięć minifigurek, z czego dwie takie same. I zacznijmy od lewej strony. Jest to Maz Kanata. Jest jakby główną właścicielką tego właśnie miejsca. W filmie mówiła, że jest dziewczyną Chewiego. Ona pojawiła się tylko w tym zestawie. Miała, potrafiła wyczuć osoby, w których drzemie moc. Trochę z wyglądu przypomina Itiego. Na niskich nóżkach jest ten element tutaj głowy, to jest taki odlew. Jeszcze tutaj ma okulary. No i również jakieś korale na szyi. Kolejną minifigurką jest Finn. On był kiedyś właśnie tym szturmowcem. Ma on tutaj miecz świetlny. No i również jest tutaj ta kurtka. Ma on ją na sobie. Kiedyś tam pokazywałem chyba na kanale magazyn, gdzie był on i jeszcze jedna figurka. Już nie pamiętam do końca, która to była. Ciekawe włosy i alternatywny wyraz twarzy to jest takie wkurzenie. No i tą kurtkę wziął po jednym ze swoim po koledze, z którym uciekł właśnie od najwyższego porządku. No ale myślał, że on umarł. Później się okazało, że jednak przeżył. Kolejną minifigurką w tym zestawie jest Kylo Ren. Jest to wnuk Vadera. Ma on tutaj ciekawy miecz świetlny. Tutaj wam pokażę. O tak, może jak wyciągniemy, no to jeszcze tutaj od boku są kolejne elementy. Jego miecz właśnie się wyróżnił na tle innych. Do tego ma taką małą pelerynkę, może taki płaszcz. Pod tym jego nadruk wygląda w taki oto sposób.
No i z przodu wygląda on tak. Hełm możemy mu ściągnąć i wtedy widzimy jego wyraz twarzy. Jedno to jest takie wkurzenie, alternatywne to jest spokojne. No i nasz Ben Solo wygląda w taki oto sposób z tymi włosami. No i kolejną minifigurką w tym zestawie, ostatnią, bo tutaj mamy dwa, dwie takie same, jest yy, szturmowiec najwyższego porządku. Ma on tutaj jako jedną ze swoich broni taką pałkę elektryczną. No walczył z właśnie nią. Z... No i niestety przegrał. Ma on jeszcze blaster i pod hełmem wygląda on w taki oto sposób. Niczym się nie różni ten tutaj kolega obok. Z tyłu wygląda już w taki oto sposób. Podsumowując, zestaw jest fajny i do zobaczenia kolejnym razem. Cześć!